Program ABC Tenisa, lekcja druga, w której zajmiemy się forehandem. Jak co tydzień jest ze mną Wojtek Serwiński. Witam Cię, Wojtku.
Witam również.
No właśnie, od czego zacząć? Od nóg, od uderzenia? Co jest najważniejsze w forehandzie?
Znaczy w forehandzie mam wiele składowych. Może zacznijmy najpierw od nóg, tak jak dobrze powiedziałeś, czyli wiadomo, pozycja boczna do siateczki. Stajemy w lekkim rozkroku, najlepiej na szerokość naszych barków. Nóżki delikatnie ugięte w kolankach. Rączka lewa przed sobą, jeżeli jesteśmy praworęczni, która jest takim celownikiem i ułatwia nam prowadzenie całego ruchu.
Rączka, która jest celownikiem, tak?
Zaraz pokażę również, co się dzieje później z tą lewą ręką. Więc może tak, stajemy zawsze boczkiem, odprowadzamy zamach, skręcamy się, wyprowadzamy odbicie w przód, przechodząc jednocześnie krokiem do przodu. Teraz pokażę może powoli i przedstawię parę takich ważnych, może uchwyt na przykład.
<laughs> Czyli co jest najważniejsze, jeszcze wróćmy do nóg. Lewa noga do przodu,
Lewa noga do przodu oczywiście, tak. Po wykonaniu odbicia najlepiej jest przejść nogą prawą do przodu, czyli wykańczając ten właśnie ruch. Co jeszcze? Mamy drugą postawę, z której korzystają zawodnicy, zawodowcy. Jest to pozycja frontalna do siatki, czyli stoimy przodem. Po prostu wykonujemy tylko skręt i odbicie. Jest to jednak wymagający bardzo sposób odbijania piłki i myślę, że jeżeli chodzi o tenis amatorski, to polecałbym jednak ustawienie pozycji bocznej. No i co, może przejdźmy do uchwytu. Powiem tak, uchwytów mamy wiele, ale z reguły zaczynamy od uchwytu kontynentalnego. Czyli staramy się chwycić mniej więcej w ten sposób rakietkę, tak? Tak jakbyśmy się witali, po prostu łapiemy w tym momencie i delikatnie sobie przekręcamy. Przekręcamy aż do momentu, gdy nam będzie wygodnie.
czyli tak, żeby rakieta była takim pod lekkim skosem.
Pod lekkim skosem, dokładnie. Jest to westernowy, tak, uchwyt. Wiadomo, jednemu bardziej odpowiada na przykład uchwyt kontynentalny, drugiemu westernowy, jeszcze inni sobie wybiorą eastern, który jest w ogóle bardzo, bardzo pokrętnym, najpopularniejszym uchwytem i tak w naszym żargonie tenisowym potocznie nazywamy uchwyt patelniowy.
Pokrętny. Tutaj przed programem wyśmiałeś mnie, że ja taki uchwyt mam.
Nie, że wyśmiałem, no po prostu jest to wygodny sposób grania dla amatora i oczywiście wielu ludzi po prostu gra takim uchwytem. Cóż, jeszcze może wrócimy do tego skrętu, o którym wcześniej wspomniałem, ponieważ wykonując ten zamach należy pamiętać, no jest, przypomnę, rączka, tak, jak jeszcze niektórzy nie pamiętają, i główka rakiety. Główka rakiety zawsze musi być poniżej naszej dłoni.
W momencie odbicia. Dlaczego? W momencie, gdy podniesiemy ją wyżej naszą dłoń, automatycznie będziemy ściągali ruch rakiety do dołu. No i będzie skutkowało to tym, że piłka niestety nie przeleci na drugą stronę, a wpadnie w siatkę. Więc proszę pamiętać za każdym razem, gdy odprowadzamy uchwyt, tak, i w momencie odbicia główka rakiety ma być zawsze niżej niż nasza dłoń.
A co później? Rakietę trzeba puścić do przodu, pociągnąć za głowę, jak to jest?
No właśnie, my stosujemy, raczej polecamy jednak wyprowadzanie tak odbicia od dołu do przodu i aż do samej góry. Dzieciom zawsze tłumaczymy, że wprowadzamy do plecaka rakietkę. I teraz co się dzieje z tą właśnie lewą ręką, o której wcześniej wspomniałem, tak w momencie odbicia i zakończenia podtrzymujemy sobie na koniec, żeby się nie uderzyć w barki. No i do tego też nam się przydaje, mówię, jest na pewno dużo wygodniejszą pozycją od pozycji trzymania ręki przy sobie i próby odbijania.
I tak jeszcze na sam koniec, Dlaczego ta rakieta musi pójść za głowę?
Tak.
Bo
Dlaczego? W momencie, <clears throat> no proszę sobie wyobrazić, że pięść to jest piłka, tak? Tak, tu jest moment zderzenia się piłki z rakietą. I odprowadzam ją do góry w tym celu, by nadać tą rotację. Tak? Czyli w momencie poprowadzenia jej do góry nadamy taką rotację, że piłka się kręci z rotacją awansującą, co skutkuje tym, że przeciwnik ma większe problemy z odebraniem.
i najzwyczajniej w świecie zmieści się ona w siatce.
Jeszcze jedną rzecz powiem, która jest bardzo ważna. Należy pamiętać, że ruch nie wykonujemy szybko na początku, tylko tak, tu spokojnie i w momencie odbicia przyspieszamy. Dlatego jeżeli zerwiemy ruch, to ta piłka będzie leciała płasko i nic z tego nie wyjdzie.
Myślę, że dowiedzieliśmy się wszystkich podstaw na temat forehandu, dlatego teraz zapraszam Państwa na grę pokazową, a my widzimy się już za tydzień, gdzie przedstawię Wam krótkie nauczenie, wprowadzenie do gry backhandem. Do zobaczenia za tydzień.
Dziękujemy.